Dzień dobry, witam Was na 68. Ogólnopolskim Konkursie Recytatorskim etapie powiatowym.
Wasza wysokość milczy, zapewne zajęty ważnymi sprawami państwa. Ja jednak nie ustaję. Ja nie ustaję w wysiłkach i ponownie zwracam się do waszej wysokości o litość. Ostatni list napisałam do waszej wysokości ponad 2 lata temu. I do tej pory nie doczekałam się odpowiedzi. Ponawiam więc moją prośbę. Jestem jedynym dzieckiem Angela Solimana, twojego sługi, mój panie. Zasłużonego dla cesarstwa dyplomaty, człowieka oświeconego i powszechnie szanowanego. Zwracam się o litość dla mnie, ponieważ nie jestem w stanie żyć, mając w świadomości fakt, iż ciało mojego ojca nie dostąpiło do tej pory chrześcijańskiego pochówku. Obawiam się, że ta sytuacja jest tak samo beznadziejna jak moja choroba i nie jestem w stanie nic wskórać w mej sprawie. Słowo wskórać jest tu jak najbardziej na miejscu, bowiem pozwolę sobie przypomnieć, mój ojciec został oskurowany. Odkąd Bóg stał się człowiekiem, ludzkie ciało zostało uświęcone. Nie ma lepszego sposobu na poznanie drugiego człowieka i świata, jak nie właśnie poprzez ciało. A gdyby Chrystus nie przyjąłby ludzkiej formy, nigdy nie zostalibyśmy zbawieni. Oskurowano go jak zwierzę. Wypchano trawą i ustawiono w towarzystwie innych wypchanych istot ludzkich.
I wiesz co? Jest w tym trochę prawdy. Bo ona cały czas się drze. Ciągle się drze. Drze się, że ma dość. Tylko że ja ciągle nie wiem, co to jest to coś, czego ona ma dość. No ale widzisz, tak wygląda mój dzień, tak zaczynam. Poranek. Ale muszę dowiedzieć się czegoś więcej o tych dziewczynach. Po prostu muszę.
Trąbią o nich od 2 tygodni we wszystkich serwisach i piszą we wszystkich gazetach. Pokazują je zawsze w grupie. Zawsze od tyłu. Albo z bluzami zarzuconymi na głowę. No. Nic dziwnego, w końcu nie wolno pokazywać ich twarzy, bo są oskarżone o napaść, o morderstwo, o zabicie innej dziewczyny. 14-latki. Po prostu nie mogę. No ale jej też jest wszędzie pełno. Pokazują ją jako niemowlę, jako dziecko, na wakacjach razem z ojcem. Dziwne dziecko. No i w końcu to powiększone zdjęcie z kroniki szkolnej. A powiększone zdjęcie z kroniki szkolnej zawsze oznacza, że albo ktoś został gwiazdą filmową, albo nie żyje. N, M, P. I to ma oznaczać nie mam pcheł. Mówię ci, Trevor. W pewnym momencie dni kary stały się tak strasznie skomplikowane. W zasadzie to było pod koniec 4. klasy. No ale wszystkie wiedziałyśmy już, kto jest wrogiem. Bo przecież wszystkie dziewczynki oprócz jednej miały na rękach napisane, że nie mają pcheł. Tą jedną była Sophie. Dlaczego ona? Nie wiem. Po prostu tak się stało. Przypominasz sobie, jak ją zabiły? Jak ją najpierw pobiły, a potem ta jedna wróciła z tamtym chłopakiem, żeby dokończyć sprawę? Tym, którzy się tylko przyglądali, nie postawiono zarzutów. No bo, żeby kogoś oskarżyć, muszą być solidne podstawy, trzeba się ubabrać po łokcie.
Ale jak tak jesteście tutaj, to ja się wam do czegoś muszę przyznać. Bo jak ja tutaj mam do posprzątania małą scenę, albo dużą, dużą wolę, to ja tak sobie lubię powyobrażać, że występuję. Jak te aktorki w Kapitolu we Wrocławiu, one tak zawsze, tak z gracją, tak pięknie tańczą. No, lubię tak powyobrażać sobie, ale nie mówcie nikomu. No, jakby się dowiedzieli, to bym tylko toalety sprzątała. Wiecie, co wam powiem jeszcze? Już tak się zwierzam.
To, że ja taki jeden wiersz sobie przygotowałam. Nie wiem po co. Nie wiem. Może bym za rok spróbowała? Bo tu dorośli też mogą, prawda? Chyba mogą. To ja bym tak może spróbowała. Rumor! Rumor się zrobił na sali. Wszyscy uczeni gwizdali, wołali: skandal! Granda! On nas tu chciał omamić, nabujać i skorumpować i jeszcze zaidiotyfikować. Czekaj pan! Kłamstwo plami i nikt panu z czoła hańby nie zdejmie! To mówiąc wyszli, stuknąwszy pulpitami jak w polskim sejmie. No i zostały czarne pulpity. I czarny na ścianie krucyfiks. I na katedrze maleńki, zgnębiony astronom. Bolało go bardzo w głowie, więc zażył proszek z kogutkiem. Potem przez chwilę krótkie nie podejmował powiek. Wiadomo, astronom też człowiek. I później to się chwilkę przechadzał i mówił coś, że się skończy się władza. A później to już nic nie mówił. Wróćmy do Bolonii, bo tam pod akademią w małe zebrane kupki płakały nad biedną ziemią, rajcowały miejskie przekupki. Widzi pani? Nie widzę! No przecież widać. Tam i tu. Coś takie niedobre idzie tak. Sz, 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 sz. Przecież widziałam, droga pani, tam szło, szło wyraźnie od plebanii. O, to jakieś qui pro quo. Nie, no mówię, w gazecie nawet stojało czarne na biało. No, ale co? No to. Co? No to. No ten kosmos.
Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ściany? Ocierać między meblami? Nic niby tu nie zamienione, a jednak niezamieniane? Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane? I wieczorami lampka już się nie świeci. Czuję się tak, jakbym zwariowała, albo w mojej głowie siedział potwór. Zresztą nie wiem, czy w głowie. Serca ponoć nie mam, bo się nie wzruszam. Bzdura. Wzruszam się i wiele spraw głęboko przeżywam. Nie umiem jednak uzewnętrznić uczuć. Kiedy inni płaczą, ja milczę.
Mój i ich to światy równoległe, nie do połączenia. Wiem to na pewno i czekam. O, jeszcze tylko 15 minut i moja zmiana wreszcie się skończy. Przy stole o tej porze siedzieli sami straceńcy. Niebo zamglone, już błękitniejące. Widok na inne wzgórza rozlega się w ciszy. Jakby tutaj nie było żadnych kambrów, sylurów, skał warczących na siebie, wypiętrzonych otchłani, żadnych nocy w płomieniach i dni w kłębach ciemności.
I co mamy z tobą zrobić? Czy chcesz nas zmusić do tego, żebyśmy cię oddali tam, gdzie jest twoja matka? Przykuta do łóżka w domu starców. Przecież ten list to jest czyste wariactwo. Nie ma tam ani słowa prawdy. Nie ma żadnej planety Tralfamadori. I skąd ty w ogóle wziąłeś taką głupią nazwę? Tralfamadoria. Czy mogę zadać ci jedno proste pytanie? Dlaczego nie wspominałeś o tym wszystkim przed wypadkiem? Dlaczego dopiero teraz? Teraz, kiedy straciłeś pamięć i możesz się już tylko bezradnie uśmiechać.
Chciałabym ci pomóc. Przecież kiedyś to ty, jak demiurg, otworzyłeś moją wyobraźnię. Wspominam nasze wspólne wyprawy. Białe obłoki płynące leniwie nad wilgotnym lasem w górach. W tym lesie znałeś każdą ścieżkę. I także letni dzień nad Bałtykiem, kiedy wspięliśmy się na wysoką latarnię morską.
Pierwsze miejsce. Gratuluję wszystkim.